Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jak zawsze gramy w Minecraft Bedwars na serwerze liamc.pl. Chciałem zrobić challenge, że tylko złoto challenge, ale miałem tyle prób i wychodziło mi tak, że runda się ukończyła po jakiejś minucie, maksymalnie 2 minutach. I nagranie kilku dwuminutowych gierek nie miałoby sensu. Dlatego robimy w tym odcinku luźny granie. Po prostu gramy sobie. Może uda się zrobić coś w stylu najszybszego wina albo coś. Choć nie wiem. Zobaczymy. Ogólnie mam nadzieję, że różowy nie będzie chciał na mnie iść. Ja niestety spadłem chwilowo. Ale do tego jest takie podejrzenie, że w tej grze jest cheater. Spotkałem wcześniej tego XD Gumba Ol L Ol, że jak cheatował. Miał cheaty po prostu. I albo je wyłączył, albo możliwe, że teraz dostał reporta i dostał bana, bo uciekł z areny. Także możliwe, że miał te cheaty. I ten na przykład zielony go zreportował i on dostał bana na ten moment. Chciałbym ogólnie wygrać tą grę. Także chciałbym pobudować się na emeraldy. I tak zrobię. Na razie z tego co widzę, nikt na mnie nie próbuje iść. Zielony coś tam sobie robi z łóżkiem. Sobie tu wyrzucam diaksa. Różowy do mnie nie idzie. Więc będę chciał się obudować na emeraldy. Chciałem już, kurczę, odcinek trwa 2 minuty. A jeszcze nie powiedziałem o tym. Chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę na moim kanale, łapki w górę pod tym filmem, suba z dzwonem na moim kanale i w komentarzu napiszcie jakiś pomysł na odcinek, bądź jeśli nie macie żadnego pomysłu na odcinek dla mnie, który mógłbym nagrać, napiszcie jakiś serwer Minecraft, wersja non-premium, znaczy na non-premium, na wersję 1.16, gdzie są najlepiej bez lagów i do tego, gdzie nie ma cheaterów. Wiadomo, że cheaterzy jacyś są zawsze, ale żeby po prostu nie było ich za dużo. Niestety zielony rozwalił mi łóżko, choć jeszcze wszystko jest możliwe. Chciałem sobie kupić diaksowy set, żeby było mi łatwiej klepać z nim. Bo jak widać jest o wiele łatwiej, niż jakbym miał się klepać z żelaznym. Ja będę chciał teraz na ten moment wrócić do siebie na bazę I kupić sobie Sharpnessa, żeby było mi jeszcze łatwiej go klepać. Dlatego wracam, kupuję Sharpnessa. Niestety on mi zaczął klepać jako pierwszy. Choć miałem mniej HP, to on z drewnianym mieczem i ja go rozwaliłem. Choć miałem mniej HP. Rozwaliłem mu łóżko. Tak? A, zielonego już nie ma. Okej. Został mi do rozwalenia tylko różowy z łóżkiem, niebieski z łóżkiem i biały z łóżkiem. Z tego co widzę, niebieski dobudował się na emeraldy. Mam nadzieję, że jeszcze nie wrócił na bazę. Aha, właśnie wraca niebieski na bazę z emeraldów. Zebrał sobie jakieś. Tak. Ale ja mam kolejne, za które kupię sobie diaksowy miecz. I w ogóle odcinek trwa długo, a jeszcze chciałem was zaprosić na stronę keydrop.pl. Link oczywiście macie w opisie. Wchodzicie przez link w opisie. Logujecie się przez Steama. No i w zakładce kod promocyjny wpisujecie kod, uwaga, dyktuję dużymi literami oczywiście wszystko, kwadratowa podłoga koza. I wtedy dostajecie 2 zł 17 groszy na start i 5% do depozytu. To 5% do depozytu działa tak, że jeśli na przykład doładujecie 100 zł, to macie 5 zł więcej, czyli 105 zł. A takie 5 zł więcej daje naprawdę dużo. Także jestem w stanie polecić tą stronkę. Fajna stronka. Serio. Różowy się do mnie dobudował, ale ogólnie ja mam diaksowy miecz i diaksową zbroję. To nie czyni mu, jak widzimy, większego problemu. Zostawił mi tylko połowę HP. Kupię sobie żelazne te itemy, żeby łatwiej było mi rozwalić jemu łóżko. I będę powoli na niego szedł. Także lecimy. Pierwszy leci fireball. Klepę z nim, teraz mam. Dobra. Rozklepałem go. No i rozwalam mu łóżko. I teraz zrobię sobie na nim final killa. Dobra. Aha, w dalszym ciągu nie spadł. Okej. Niech sobie ucieka. Ja mu nie bronię. Aha, spadł. Spadł, uciekając sobie. Okej, lepiej dla mnie. A, wyleciał w powietrze? Wow. Okej. Dobra. Wow, ile złota. Kupię sobie łuk. Czekajcie.
Teraz tak. 7. Mam łuk, mam strzały. Mam 3 diamenty. Pójdę sobie tutaj. Na diaksy. Będę miał diamentów 7. Dzięki tym 7 diamentom kupię <clears throat> to i to, nie wiem po co, ale kupię. Dokupię troszkę więcej strzał, refów i fireballi. I będę chciał udać się na białego, aby go rozklepać. Nie wiem, gdzie on jest. On, widać, też ma do budowania na emeraldy. <clears throat> Ale dobra, lecimy. Jeszcze chciałem wam powiedzieć też, że na dniach wystartuje mój serwer Discord. Regulamin już do niego napisałem. Zostało mi tylko dodanie takich małych poprawek i w ogóle. I serwer Discord będzie. Wystartuje. Gracz biały ma obsydian, co mnie wcale nie wyklucza z gry. Kupię sobie z tego co widać trapa. Ja rozwalam mu ten obsydian. Mam nadzieję, że zdążę, zanim on się zrespi. Tak, zdążyłem. Rozwaliłem łóżko. Jak widzimy, on nawet nie ma żelaznej zbroi. I dlatego nie było problemem rozklepanie go. Został mi jeszcze niebieski, który też posiada łóżko. I aby go rozwalić, teraz udam się do morskiego. I od morskiego pobuduję się do niego. Znaczy nie, od morskiego mam już do budowania do niego. Także lecimy. Miejmy nadzieję, że chociaż on nie będzie obsydianu. Niestety spadłem. Niestety spadłem. Odcinek trwa 8 minut, dlatego zagram jeszcze jedną gierkę. Niestety spadłem przez mojego faila podczas budowania. Dobra. Ale i tak jest git. Gram następną gierkę. Ja sobie teraz poczekam i widzimy się po cięciu. Nie, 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 nie będę robił cięcia. Prosto sobie poczekam. Okej, czekamy sobie cały czas na grę. Miejmy nadzieję, że ona w końcu wystartuje. Mam taką wielką nadzieję, że ona w końcu wystartuje. Czekamy sobie. Nic ciekawego, czekam sobie po prostu na gierkę.
Po prostu. Bo co mogę innego robić, niż czekać na grę? Nic innego. Dlatego będę czekał po prostu na grę. I tyle. Czekam sobie na spokojnie, na chillu. Total chill. Serio, total chill. Czekamy sobie na spokojnie. Jeszcze chwilka. Rozpocznie się następna gra. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gra się rozpoczęła. Jestem zielony. 8, 9, 10. Dobra. Kupuję to. Czekam na następne. Ok. Czekam na następne. Sprawdzę sobie. Nie, serwer jest git, ale to rano jest. Bo jest godzina 9. Także jest rano. I teraz nie zacina. Żółty się próbuje do mnie budować. Dlatego zakupię wełnę i obuduję łóżko. Ok. Szybkie obudowanie łóżka. I będę szedł na żółtego. A w ogóle się tak wysoko buduje, nie wiem po co, to nie ma szans. Znaczy nie ma sensu. O. Kurczę, niestety spadłem. Ale okej. Ale okej. Się prawie do niego dobudowałem. Kupuję sobie to. Aha, on tam sobie idzie górą. Co tak jak mówiłem, nie ma zbyt dużego sensu. Chodź, byczku. Chodź. Chodź. Co? Jaki to miał sens? To ja nie wiem.
Okej, co on w ogóle próbuje tutaj zrobić? Też tego nie wiem. Choć się chciałbym dowiedzieć. Widać, chłop ogarnia trochę gierę. I zniszczy mi łóżko. Ma 4 HP i woli uciekać zamiast się klepać. Okej. Ja kupuję to. I teraz się z nim jak najbardziej mogę klepać. Kupię jeszcze to. I on idzie do siebie do bazy. Okej. Rozumiem. Też idę do niego w sumie. Także super. Spotkamy się u niego w bazie. Szybki fireball. Szybka klepa z nim. Rozwalanie beda. I jak najszybsze uciekanie. Ktoś jest u mnie w bazie, dlatego jak najszybsze budowanie się do góry. Dobra. I teraz... Nie wiem, co teraz zrobię. Na razie poczekam. Aha. Od pleców niestety porobił szary. Czego nie zauważyłem. Dobra, ogólnie to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Stawcie łapę w górę, suba z dzwonem, wbijajcie na KeyDropa. I cześć.